Siema, dzisiaj jest taka akcja, że nagram drugi odcinek, właśnie ten, który obiecałem, z tych tuneli, dokąd prowadzą. Także zacznę od tego miejsca, które pokazywałem w ostatnim odcinku, gdzie zacznę. Chciałem tutaj się wdrapać pod tą górę i już zacząć tam, ale jest dzisiaj bardzo ślizgo. Nawet bym powiedział, że cholernie bardzo ślizgo. Na chodnikach jest szklanka, jest taka gołoleć, że w nocy wszystko pozamarzało, także jest katastrofa. Także będę musiał się dostać do tamtego miejsca. Tutaj sobie tym budynkiem, który już znacie, tam sobie wejdę na ostatnie piętro i tym tunelem przejdę do miejsca, w którym zacznę, więc nie będę nagrywał teraz tak tam idę, tylko jak już będę u góry, żeby zaoszczędzić czasu i zbędnego sapania. Nie ma szans się tam dostać. Zobaczcie, jak są drzewa oblodzone. Jest wszystko lodem pokryte, także nie wiem, którędy się tam dostanę. Może tędy, ale tu jest tak cholernie ślizgo. Nie wiem, czy tędy się dostanę do budynku, ale tutaj wszystko jest oblodzone. Tam jest jakieś wejście w bok, ale zaraz zobaczymy, gdzie wyjdziemy. Trzeba bardzo na głowę uważać. Aha, tutaj nie wyjdziemy nigdzie. Dobra, idę szukać innego wejścia. Nie sądziłem, że to wszystko jest tak blisko siebie. Tutaj mamy ten budynek wysoki i tutaj zawsze jest pełno, pełno krzaków, tak jak widać. Ale teraz tutaj przyszedłem, o, muszę uważać, bo jest ślizgo. I tam już widać łącznik ten, tutaj budynek jest żelatynizacji za tymi drzewami. A tutaj są magazyny. I łącznik tam do budynku, gdzie są walce i osuszacze. A ja tutaj szukam wejścia, żeby jakoś wejść i tutaj widzę, jest do tego budynku wejście. To wejdę tędy i się udam na trzecie piętro i wtedy tam u góry jak wyjdę z tunelu, to się włączę. Nie wiem, czy to będzie widać na filmie, ale zobaczcie, jak to się świeci wszystko. Jakby miliony diamencików były. I na ścianach.
Także jestem na tej klatce i idę na górę. Że doszedłem do tunelu z tego znanego, ale tutaj zapomniałem, że nie ma dachu i na pewno schody będą oblodzone. No dzisiaj to jest katastrofa z tym. Także zobaczymy. Aha, ja nie muszę wchodzić po schodach. Tylko tutaj na zewnątrz będę musiał. Ale i tak widać, że są całe w lodzie. Wszystko się świeci. A wyjście? Kurde też. Że no nie są warunki dzisiaj. Tutaj jest jeden wielki lód na tych schodach. Zobaczcie. Spróbuję tutaj się trochę powbijać w ten lód. No ale jest ślizgo, jest cholernie ślizgo, jest jeszcze raz niebezpiecznie. Tam na pewno nie zejdę na dół, gdzie pokazywałem ostatnio. To już nie ma szans, ale jest na to obejście, że tak powiem. Bo jak pamiętacie, tamtędy chciałem schodzić na dół. Ale myślę, że bezpieczniej będzie, już będzie wyjaśnione, gdzie prowadzi jeden z tuneli. Tylko ja nie wiem, czy ja tutaj też zejdę. Bo to jest lodowisko. Może tutaj jakoś bokiem. To widać, że ktoś już schodził. No jest dzisiaj hardcore tutaj. Już chyba zaczynam aż żałować, że nie odczekałem, aż odtaję. Dobra. Zresztą aż się kamera przekrzywiła tam. Miałem przed chwilą tak. Zobaczcie, jak tutaj schodziłem, widać ślady. Było w pewnym momencie bardzo ślizgo. Dobra, teraz wam coś pokażę. O, tu ile lodu. Wchodzimy do pierwszego tunelu. Tylko jak się wyprostuję. Przecho. Takie dziwne słychać. I teraz czuć ewidentnie, że idziemy w dół. Jest zakręt i wyszliśmy tutaj, gdzie tędy chciałem zejść dzisiaj.
Całe w lodzie. Pokryte. Wszędzie jest lód. Dobra, ale nie o tym. Nie o tym miał być odcinek dzisiaj, tylko o tym, dokąd prowadzą te tunele. Ten widać ewidentnie, że idzie do góry. To ja myślę, że sobie sprawdzimy tego najpierw. Warto obejrzeć obydwa odcinki. Tam już jest jasno. Czyli pierwszy i teraz ten. To będzie wiadomo, o co chodzi dokładnie. No jest dzisiaj pogoda niesprzyjająca takim ostoja nietoperzy. To było kiedyś zamknięte. Ale skoro ostoja nietoperzy, to ja tam się nie będę ładował. Na pewno donikąd ten tunel prowadzi. Tyle to wiem. Chociaż tutaj kawałek zajrzymy z brzegu. Ale nie chciałbym zostać zaatakowany przez gacki. Tu jakie? Zobaczcie. Ale jasno. On tam się kończy. Ten tunel, a tam nietoperz wisi pod sufitem, dobra. Nie będziemy tutaj przeszkadzać. Bo gacek sobie tam wisi. To ktoś to otworzył. Nie wiem, czy trzeba by było to zgłosić do eksplozjonu, czy nie. A tutaj mamy oblodzone schody na zewnątrz. Bardzo oblodzone? No bardzo, aż twarde. Nie. Nie ryzykuję. Tym bardziej, że jestem sam. A materiał miał być pokazany, dokąd sprowadzą tunele, a tam jest wyjście na zewnątrz, także sami wiecie. A czyli co, trzeba obadać jeszcze jedno wejście. Dokąd się dostaniemy tamtym tunelem? Ostatnio ktoś mi napisał w komentarzu, że stabilizacja obrazu bardzo kiepska w tamtym odcinku. No kiepska, no bo zwykła tam kamerka czołowa. Także wiadomo, jak to z głową się rusza na prawo i na lewo. Także dzisiaj postanowiłem, że nagram z tego, z gimbala. Także jesteśmy z powrotem tutaj przy tym wejściu. No, na czym skończyłem, że nagram z gimbala. Także idziemy teraz tu. O, tutaj czuć, że się idzie do góry.
Jest bardzo dużo elementów wystających. To co mamy? Zaraz mi oszalał gimbal. Moment. On się wyłączył ogólnie. Dobra. Jestem z powrotem. Co tu mamy? Aha, no tutaj jest ten tunel nad nami, co idzie w poprzek. Co tam ostatnio wam pokazywałem, że na dole idzie pod nami tunel. Ostrość. No ten jest taki... No ten tunel taki trochę dziwny jest. Nie wiem czemu, ale... Aha, dobra. Czyli to jest ta deska, którą widzieliśmy ostatnio, co nie przechodziłem tutaj dalej. Czyli tu nie schodziłem, bo myślałem, że przejścia nie ma, ale jednak jak widać jest. Czyli tutaj tędy dojdziemy do żelatynizacji, a tutaj jest u góry nitracja nad nami. Nitracja lub denitracja, bo już te nazwy tu się mylą. Także tam nie będę wychodził, bo tam jest oblodzone. Tutaj jest przejście jakieś. Tutaj nie ma, z tego co pamiętamy. I też nie chcę, żeby materiał był jakiś długi, bo już parę minut jest nagrywane. Tutaj po tych schodach też nic nie było. Także idziemy tutaj i wyjdę w budynku żelatynizacji. Że jest co chodzić, czyli tutaj ta sieć korytarzy jest połączona, tak jak było widać. Można sobie połączyć fakty z pierwszego odcinka i teraz z tego, co tam leży. Kurde, jak się zlękłem. A to opony. Te wszystkie opony są pozwalane, nie wiem komu to przeszkadzało. Ale widać, że ktoś tutaj był. Zobaczcie te opony. Przecież one wszystkie, jak nagrywałem pierwszy odcinek, one były tutaj na ścianach umocowane. Teraz wszystkie leżą na ziemi. Muszę drugą latarkę wyjąć. Tam co bardziej, a tam już jest prześwit, tam już jest jasno. Nie wiem, gdzie mam drugą latarkę. Przerąbałem gdzieś. Dobra. Mam pewnie w innej kieszeni. Tak, tutaj są te deski już. Tutaj jest to okno. Tylko nie pamiętam, czy to jest to okno, na którym była ta szmata? Z tymi rękoma? Tak, ona była tutaj. Mhm. A my jesteśmy tu. Tu nawet ktoś tam oponę na zewnątrz wyrzucił. Jedna tam, druga leży.
Także teraz wiadomo, dokąd te tunele. Tutaj znowu się tak świeci na ścianach. Nie wiem, czy to na filmie będzie widać. Widać. Widzicie na suficie teraz? To wszystko jest takie właśnie pokryte takimi kryształkami. Wszystko się świeci. Wyjdę już tutaj z budynku denitracji. Będę kończył film tutaj. Nie będę się cofał, bo tam była masakra. Jak wchodziłem pod górkę, myślałem, że już naprawdę będzie boom. A tutaj to ja sobie zejdę na dół spokojnie i... No i tak będę musiał iść poboczem, bo wszędzie jest lód, ale to już na pewno będzie bezpieczniej. O, tutaj fajnie widać, zobaczcie. Tam budynek. Na chwilę zgaszę latarkę. Tutaj budynek jest magazynów. Tam, gdzie ten łącznik, jak tutaj fajnie idzie, to jest właśnie te walce i osuszacze. Tutaj. A tam w tym budynku przed chwilą właśnie byłem i zaczynałem to stamtąd. Przeszliśmy tam i stamtąd przeszliśmy tu. Zobaczcie, jaka sieć korytarzy tutaj jest. Teraz tak. Którędy to trzeba iść? Tam na dół? Czy tu? Myślę, że tutaj chyba na dół schodami. To już jest właśnie wyjście do... Tak, bo są beczki. I tutaj mamy klatkę schodową. Tutaj jest zabezpieczone siatką, ale tutaj jak widać komuś ta siatka się nie spodobała. Że ja ostrożnie po tych schodach sobie tutaj zejdę na dół. No i tutaj też widzę, że będzie taniec, jak nie wiem. Tu jest pełno lodu i na drodze też jest pełno lodu. Także powolutku, nigdzie nie spieszę. Ważne, że pokazałem te tunele, które obiecałem. Także co? To, co było do pokazania, tak jak już tam powiedziałem, to pokazałem. Także do następnego. Trzymajcie się. Na razie, pozdrawiam.